Witam was, widzowie, w moim odcinku z Clash Royale. Jest to, no powiedzmy, mały powrót, tak? Yy, nagrałem coś tam, ale no niezbyt czasu miałem. Tutaj yy, możemy coś zagrać, tak? Ale co najważniejsze, pokażę wam poradnik, jak yy, wbić, jakby jak odebrać nową legendę totalnie za darmo. No a tak przy okazji wbijajcie do klanu Wafelki. No a my zaczniemy sobie Merge Tactics, no bo jakbyście nie widzieli, to nowy tryb, nowa aktualizacja i tam bla bla bla. Ja lubię bardzo ten tryb, bo grałem w T F T, więc no bardzo dobre mi się trafiło w ogóle. I trafiło mi się coś takiego, że w sumie chciałbym <laughs> grać yy, bardzo, bo no mam trochę zajawę na Clasha, więc liczę, że wy też dobrze odbierzecie, bo ja będę nagrywał. A wiadomo, że no... Yy, to fajnie jest, nie? Kiedy widzę, że po sto, dwieście wyświetleń jest, komentarze, no to jest, no motywuje mnie tak to, nie? Więc jeśli chcecie więcej odcinków, no to zapraszam do lajkowania, subowania, bo na sto subskrypcji będzie specjal, który liczę, że wam się spodoba, bo to będzie opening jakich mało, naprawdę będzie to jeden z większych openingów, więc no zobaczcie, jak wbiję pięćset subów, no to zobaczycie. Na razie, yy, znaczy pięćset, sto, na razie no nie posiadam tyle niestety, więc <laughs> wbijajcie suby, a zobaczycie, jest naprawdę co, bo zbierałem no tak z kilka miesięcy, nie ukrywam, to wiadomo, to nie będzie tak dużo, ale będzie coś naprawdę dobrego, więc no, yy, więc li, liczę na to, że wam się to spodoba. No a co? Jak się nie spodoba, to nie. Yy, teraz, yy, no mam, ja gram zazwyczaj pod asasinów, ale asasini mi w ogóle nie wchodzą, więc myślę, że będę grał pod yy, Juggernautów. Juggernauci też są dobrzy bardzo. Są fajni, bo mają dużo tarczy. A ten, a ten, że akurat Skeleton King mi się trafił. No jeden z lepszych z Juggernautów, chyba najlepszy. Więc będę grał raczej pod Juggernautów, no chyba że nagle wszystko mi dropnie pod Assassinów. Więc no, zobaczmy to. A może złoty dropnie? Już miałem kilka razy złotego. A złoty jest serio mocny. No i dobra, i teraz mam wybór. Assassin czy Juggernaut? Assassin czy Juggernaut?
Dobra, Juggernauta wezmę, bo chcę złotego mieć. Trafię jeszcze jednego i będę miał złotego. A jak będę miał go złotego, to będzie mega O P, więc no. Yy, zagramy sobie jedną rundkę w Merge Tactics i może jakiś nowy tryb, jakby nowy challenge, bo yy, jest nowa ewolucja, nowy sezon, nowe wszystko, więc trochę taki mały opis wam dam. Yy, no i co, no, będę se grał i będę opowiadał trochę, nie? No, wygraliśmy, więc jest git, zajebiście. Teraz kupuję tego. Kupuję tego, kupuję tego chyba. Jest. Kurde, brakuje mi, bo jego sprzedam za dwa, bo zawsze o jedno mniej, więc czekam. Tylko żebym nie zginął, proszę. Nie zginę, nie zginę. Bo biję się z nim, a on już zginął jakoś debil. Co za frajer ten ty, nie wiem. Ale dobra, nieważne. Yy, jeśli będę miał złotego tego, no to kurde, to będzie easy win, easy win. To będzie mega łatwy win. Więc liczę na to, że no, wygram to. Jak będę miał tego złotego, bo jak będę miał, albo mogę pójść pod tych, no ale potrzebuję tego i tak, i tak. To są un, undead, undead, to są takie, no to są szkielety w skrócie. W skrócie, jak graliście w Clasha, podejrzewam, że raczej graliście, yy, no to, no to są szkielety, tak. Jeśli chcecie jakieś poradniki, mogę coś tam nagrać, coś tam, coś tam można, ale no, ja tam zbyt dużych poradników, no mogę nagrać ten poradnik, ale jeśli chcecie, no to mogę nagrać, ale tak ogólnie to wolę se skupiać się na gameplayu po prostu. Więc no, a teraz biję się z pierwszym, no on ma, co on ma? On ma klanów, czyli że trzydzieści procent y, max H P i trzydzieści speeda, jakby, że atak speeda. No i ma kingów, a kingi dają, że frontline, y, że dostaje bonusowy do damage i backline. No, no i tyle. No ale zobaczcie, co ten king robi. No, on jest nieśmiertelny. On jest nieśmiertelny. Jakbym dodał jeszcze Juggernautów, to on by dostał taką tarczę, że byłby nieśmiertelny. O, i mam tego, no to gram pod tego. No tak się wylosowało. On niby dużo daje, ale czterech tych jest naprawdę mocne i bez problemu to raczej wygram. Więc no. Um, więc no S. On trzy Avenger. Avenger? Co zrobił? O kurde, on ma czterech tych klanów. To może być mocne dosyć.
No ale liczę na to, że nie będzie tak mocno. <laughs> No, walnął bombę ten ziomek. Wali taką jedną soczystą bombę. No zobaczcie, jaka dominacja. No, wiem, że teraz się bije z ziomkiem, który zginął, ale... No to jest to. Dobrze, obe obejrzę. A, w pierdzie dostał ten ziomek. Więc no. Teraz mam tego. Jakby jego się udało złotego, to w ogóle byłaby ekstra. On jest, ale... Byłoby dobrze, jakby było... jakby ich... Jakby można było mieć siedem, takie ulepszenie by było, to wtedy bym go dał. Tak to... No nie, nie. Bym musiał wyjebać jednego tego. No nie, nie. Raczej nie. Nie opłaca się to. Ale wiem, co się opłaca. Opłaca się wygrać i mogę wyjebać tego, więc w sumie ten goblin jest useless. Trochę. Więc no... Goblin to jest po prostu setu. Czy ten da radę on? Ty, ja to przegram. Przegram z nim. Mówiłem, no. Wiedziałem, że ci kurde są mocni, ale że aż tak? Przegram to. Nie, nie zginąłem jeszcze. No... Nie jest problem. Ja się biję z tym, no to git. <laughs> Fajnie, fajnie. No i dobra, i teraz jest zagwozdka. Na pewno chcę jego, bo on dużo daje. Daje tak. Daje tak. No i chyba to wszystko. No. Więcej nie zrobię. No z nim wygram, on odpadnie. Ten ziomek? Nie. Czy ten? A nie wiem, nie wiem, z którym się biłem. Chyba, chyba z tym. Chyba z tym, bo X. X, nie wiem. A ten to jest jakiś lamusik. No, ale dostali bombę. Na łeb. No, tutaj jest dominacja, ale zara, zara będzie, kurde, prawdziwy test. Więc no, trochę długo to trwa, bo zazwyczaj krótko trwa. A teraz coś się ten... O, wygrał ten drugi, no właśnie. No właśnie, wygrał ten drugi. Tak jak myślałem. Jakbym bombera zdobył złotego, fajnie by było. Ale no nie, niestety nie. No muszę za... Nie no, nawet nie ten. Kurde. No nic nie zrobię. No, albo, albo ewentualnie zrobię tak. Niech Prince tutaj poleci, on se tutaj z boku, a tutaj bomber. Niech Prince... Nie, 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 niech Prince poleci. Kurde, ale Prince i tak wypnął.
Nie, złą stronę w ogóle bije ten King. Choć może? Do, dobra, jest chyba wygrałem. Chyba. Nie. Archer Queen skieruje. Dobra, wygrałem. <laughs> Jezu, udało się. No. Na szczęście on ma tam, gdzie niewidzialny jest, więc to dobrze skierowało. Mogę sobie dać jego. Znowu jego. No i mam tu trzy postaci, które ten... No najchętniej to bym... Kurde, no i Prince się trafił, no i co tu zrobić? No i nic. No liczyć na to, że tą pekkę wypchnie ten Prince. Powinien ją wypchnąć. Jak wypchnie tą pekkę, to może. Może, może. Ważne, żeby Golden Knight nie zabił szybko. Bo jak się rozpędzi... Okej. Okay. To... To takie te dało na pekkę, więc jakoś, jakoś. Ten ziomek wybuchł i dał stuna i wszystko. Dobrze, zabił. Jest, wygrałem raczej. Ra nie, nie wygrałem. Ar Archer Queen oczywiście. Archer Queen oczywiście. Archer Queen, kurczę. No dobra, drugie miejsce też może być. Mm, no tutaj se coś ten przychachmęcimy. Nie, no może nie, tutaj jest odłożone. Odłożone jest tutaj na opening. I to nie wszystko. To nie wszystko. Zagrajmy sobie teraz może właśnie ten challenge, bo yy, nie wiem, czy jakby wiecie, że jest teraz nowa ewolucja. No ta ewolucja polega na tym, że w sumie jak macie goblin szkieleton, jakby szkieleton goblin, czy nie wiem, jak to się mówi, to w skrócie wypada zamiast jednego, zamiast je, jednych tych szkieletek, to wypadają dwa. No i ciężej to skontrować, no bo log już nie wystarczy zwykły. Bo tam i tak ci coś zada, więc no. Puśćmy sobie Dark Prince'a. Okej, okay. Nie wiem, co ten ziomek chce. Jakby on... No. Okej. No, dobra obrona, ziomek, na Dark Prince'a. To wystarczy. Kurde, to wystarczy. Oj, dziwnie to wypadło. Goblin... Nie, bar, to jest barrel... Barbarian Barrel, o, to się tak nazywa. Puszczę to. Dosyć dziwna obrona, okej, log. Ja sobie puszczę tu Flying Machine. No to Flying Machine nie lubię strasznie na to grać, ale jest mocne, więc no. Yy, tutaj puszczę tego.
Nie, bo on zacznie uciekać. Nie, dobra, jeszcze nie ucieka. No, postarałem się. No i teraz walnij go. I on biegnie. Kurde, nie wybuchł. No co za lamus. Robię tak. No ten Barbarian chyba nie walnie, albo jednego hita. Nie, to robię tak. No, akurat te barbarianki są silne dosyć. To i tak ten log nic nie da. No chłop nawet, nawet, nawet kartę mi dał. Bo no lubię, tylko te, tego nie lubię strasznie. Tego Royal Gianta. Strasznie tego nie lubię, bo mnie denerwuje mnie ta karta. Okej, coś tam zadam. Wybuchnie se to. Teraz zrobię tak. O kurde, no i chyba... Chyba będzie katastrofa. Dobra, no i jeden raz tylko walnęli, więc nie jest najgorzej. Walnę za to Dark Prince'a i w drugą stronę tutaj. To może wyjdzie. O. Okej. Zadało dużo. Zadało dużo. pięćset damage'a. Nawet dużo. No bo ma loga, tak. No ale... No jest git, wydaje mi się. Tak. O. No nie wiem, czy to jest takie dobre, ale dobra. Bo Flying Machine obina ci ziomek. Nie wiem. Będę teraz tak częściej te challenge grał. Takie luźne po prostu. O kurde. Atak. Atak się odpalił ziomkowi. Ja mam... Ziomek, ty nie masz szans w sumie. Dałeś mi takie karty, że... Nie ma bata. Że ty to obronisz jakoś. O kurde, ty, ja tego nie obronię. Ja tego nie obronię zaraz. Dobra, obroniłem. Dobra, plan B. To musi wyjść. Nie. Dobra, niech ten Prince coś tam bije. Wygrałem. Nice. No. Daj. Kurde, jakieś emotki. O, jest ta. Niedawno ją, wczoraj ją zakupiłem. No. Tutaj jest coś, jakieś te do odblokowania za frytę. No i co tu jeszcze więcej mówić? No chyba nic, więc chodźmy do poradnika.
To tak. Nie będę robił żadnych cięć, tylko wyjdźmy se tak, cyk. Tutaj wiadomo. I wpisujemy Clash Royale Shop. Czek, nie, nawet nie trzeba shop. Może być Clash Royale, bo to wchodzi, wchodzicie na oficjalną stronę. Ja jestem na swoje konto zalogowany. Musicie się zalogować. Schodzicie na dół, o, klikacie Claim, Free i macie yy, i macie za darmo nową legendę. To byłoby na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Nara!